Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak słyszycie, pewnie mój głos delikatnie nie domaga dzisiaj, więc przepraszam od razu z góry, ale 30 lat ponad na karku, do tego chrypka. Ta seria zdecydowanie jest zrobiona po to, żeby można sprawdzać tych młodszych. A dzisiaj sprawdzimy kolejnego młodego zawodnika. 15-letni reprezentant Polski. Zaraz dowiecie się wszystkiego, co Wam potrzebne, ale zostawcie teraz proszę łapkę w górę, pod spodem komentarz, a my lecimy się rozgrzewać. No, regularna seria to miała być troszkę częściej. Ostatnio był odcinek rok temu prawie, ale się poprawię, obiecuję. Drodzy Państwo, w takim razie czas, żebyście poznali naszego dzisiejszego gościa. Ze mną jest Gracjan, także siemano.
Siemano.
Mordko, powiedz, ale siadło! Ty, to jest dobry znak. Który jesteś rocznik?
2008.
Czuję się staro. 9128. Nie musimy tego komentować. Ta seria jest bardzo fajna. Poznaję młodych, fajnych zawodników. Słuchaj, powiedz mi, jak to u Ciebie wyglądało z powołaniami na reprezentację?
Pierwsze powołanie miałem w październiku na zgrupowanie selekcyjne.
Okej. I teraz kolejne?
Teraz miałem na Węgrzech.
Okej, czyli to jest ten turniej Czterech Narodów?
Tak, tak.
I jakie tam są reprezentacje, pamiętasz?
Węgry, Słowacja i Finlandia.
Okej. To jest mega fajne, bo naprawdę możemy tutaj sprawdzać przeróżnych zawodników, a pozycja, na której grasz najczęściej, to jest, jak mówiliśmy ostatnio sobie przed nagrywkami jeszcze, na szóstce grałeś i na środku?
Szóstka i środek obrony.
Okej, czyli bardziej defensywny pomocnik środek obrony i grałeś jeszcze jako prawonożny zawodnik na pół lewym, także no, ja mówiłem, że ja bym tego nie lubił, ale mówił, że poszło mu spokój, że lewa noga siedzi git.
Na lewej.
Zaraz zobaczymy, jak siedzą, ale poprzeczki. Także Mordko, kamień, papier, nożyce, zobaczymy. Raz, dwa, trzy i pokazujemy, dobra? Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Ty, pokazałem, co to jest w ogóle. Pokazałem tak, a co ty pokazałeś? Papier?
Papier.
Dobra, czyli ty zaczynasz w takim razie.
Dobra.
Oczywiście kolorowa piłka razy dwa, a jak wróci od poprzeczki, to możemy raz jeszcze. Uhu. Oj. Oj. No, troszkę niżej bym warował. Siedzi i wróci.
Jest, jest.
Ogólnie ta seria się będzie mogła nazywać Lachu przegrywa z młodymi piłkarzami w poprzeczki. Tak coś czuję. Wróci czy nie?
Wróci.
Ja mówię, że nie.
Wiatr, wiatr.
Nie, chyba nie wróci, czyli dwa. Ale ta nie wróciła.
Aj.
No i o...
Mogę zacząć od tej i na koniec kolorową, czy nie?
Wszystko jeszcze masz. Możesz na koniec, możesz, jak najbardziej.
Nie musisz po kolei. Dobra. Czyli dwie, czyli trafić kolorową i byłoby dobrze. Chyba że trafi jeszcze więcej. O nie!
Aj!
Ole forcik. Dobra, tego nie trafi, będziemy w domu. <laughs> Dobrze, jest dobrze.
Aj, aj, aj.
Dwa, czyli kolorek musi siąść.
Nie ma.
Nie. Ty, ej, wróciła! Jaka menda, dobra.
Nie. Aj.
Siedzi. Raz. Ta i kończymy. <laughs> Czyli trzy. Szkoda, że nie wróciła.
Chłopco ma farta.
Szczęście początkującego.
Nie.
A.
Najważniejsze, że tamta była. 4! GG. Poprzeczki win. W takim razie przed nami wyzwanie drugie. Ja już dzisiaj dobrze, więc odchodzę sobie na bok. Bawcie się chłopaki sami. Masz tutaj 5 strzałów, więc zobaczymy, jak sobie radzisz ze strzałami z dystansu. Przecież to jest 16-18 metr, no ale przypominam, ty masz 15 lat, to nie będziesz strzelał z 30. Zapytam się jeszcze, żeby widzowie wiedzieli, w jakim klubie grasz obecnie?
SMS Resovia Rzeszów.
I jesteś też wychowankiem?
Tak.
Czyli jak to wyglądało, jeśli chodzi o twoją karierę, kiedy zacząłeś trenować? Pamiętasz, kiedy pierwszy raz? W jakim wieku?
Jak miałem 11 lat, to zacząłem.
Czyli mniej więcej 4 lata temu, plus minus.
Tak, tak, tak.
I od początku pomoc, czy jakoś tak cię rzucali bardziej?
Róży, bo zaczynam na napadzie.
Wszyscy chcą strzelać, wszyscy chcą strzelać, nikt nie chce bronić. Tak to wygląda, no nie oszukujmy się. To trzymam kciuki w takim razie, jedną ładną Dawidowi możesz wcisnąć, tak z dedykacją.
Dobra, na luzie.
Lecimy. Ole szła!
Aj.
O człowieku! Ładnie. Brawo, ej, szkoda mi tej pierwszej. Dobrze, Dawidku!
Aj.
Oj, teraz ciężko. Trudna pozycja. Ty, ja myślałem, że z no-lookiem to dałeś w ogóle. <laughs> Został karniaczek, panowie.
Nie.
<laughs> O! <laughs> Już mi się podoba.
<laughs>
<laughs> Za to muszę zbić pionę.
Nieźle, nieźle.
Oj, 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 panie Dawidzie.
Trzecie wyzwanie, które dzisiaj przygotowaliśmy, to coś, co bardziej Gracjanowi się spodoba, czyli podanie. No zdecydowanie pewnie więcej masz w meczu podań niż strzałów na twojej pozycji.
Tak, oczywiście.
Czyli mamy tutaj podania krótkie, podania długie, klepkę właśnie z rebounderem. Grasz sobie klepkę, zaraz też pokażę Wam, o co chodzi mniej więcej. Podanie krótkie w jedną stronę, podanie drugie w drugą bramkę. Później dwa podania górą do nas, bo stoimy sobie tam w rogach z Dawidem. I ostatnia rzecz to byle piłka wpadła górą do bramki, do tej dużej. Także proste, ale proste pytanie teraz nie będzie, bo powiedz mi, jaki masz ulubiony klub, jak to u Ciebie wygląda?
Real Madryt.
Czułem w serduszku, że to będzie Real Madryt, naprawdę. A jeśli chodzi o Twoją pozycję, to masz piłkarza, na którym się wzorujesz, który Ci się podoba w grze?
Opozycja Sergio Ramos, a tak ogólnie to Cristiano Ronaldo.
Mhm. Cristiano Ronaldo ulubiony.
Tak.
A z szóstki, jakbyś miał wybrać kogoś, kogo tak bardzo lubisz oglądać?
Casemiro?
Casemiro, okej, czyli bardziej taki przecinak, czy bardziej w kierunku Toniego Kroosa byś się kierował?
Tak. No to nie Kroos, tak wiesz, technicznie.
Technicznie rozegrać, wszystko dobrze, czyściutko, ale podoba mi się, że Real Madryt, no zobaczymy.
Tak. Tak.
W takim razie przejdźmy do konkurencji. Powodzonka. Ja idę do siebie, do kwadratu.
Dobra.
Dobrze. Nasz gościu odpalił safety cara u sąsiadów. Pyr, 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 pyr. Ty, fajnie, lewa, prawa noga. To jest ważne, żeby w takim młodym wieku tak grać jedno i drugie.
Jest!
Ale wzór dał! Też taką chcę! No ja zaliczę, ja zaliczę.
No. Z lewej nogi.
Zaliczę. Widzowie, zaliczam, bo to na linii było. Nie wiedziałem, czy łapać, czy nie.
Jest!
5 na 5. GG!
No co, no łatwo, łatwo.
Przejdziemy teraz do konkurencji czwartej. Sprawdzimy twoje umiejętności sam na sam. Wiem, że rzadko to masz w meczu, ale czasem się może tak zdarzyć, że wjeżdżasz sam na sam, kończysz, lobujesz jak chcesz, po prostu możesz go mijać, możesz się z nim bawić. Siaty mile widziane, to na pewno. <laughs> Jeszcze chciałem zapytać o jedną rzecz. Gdybyś miał wybrać ligę, do której byś trafił, myślę, że pewnie Real Madryt byłby na pierwszym miejscu, taki wymarzony, ale ogólnie, czy masz jakieś ligi, które ci się podobają?
<laughs> Premier League.
Premier League, a konkretnie jakiś zespół?
Liverpool.
Liverpool, o, a to dlaczego tak ogólnie?
Po prostu lubię ten klub. Fajnie się ogląda, fajnie grają.
Lubisz ten klub? Okej, no tak z ciekawości pytałem, dlaczego właśnie Liverpool. W takim razie, no musisz teraz wjechać jak Salah za dobrych lat, z lewej nogi też możesz kończyć, także przybijam żółwia, baw się dobrze, lecimy.
Dobra.
Ty! No stary, no ej, to naprawdę ładne było.
Na razie jest dobrze.
Dawidku, jeszcze 4 takie i pan już jedzie po ciebie i cię wywiezie wtedy.
Ej, ale nie usiadłem tak jak ten zbożowy jak tamten.
Safety car, przepraszamy widzowie, ale no, takie życie. Jadą, jak pan tym Ferrari z tyłu. Ty, ale naprawdę? Gracjan, może byś pozycję zmienił, co?
Może kiedyś.
Trenerze, z tą szóstką to pogadamy.
<laughs>
Ładnie. Nie, no kurczę, wzór. Agresyw. Nie, nie, nie.
Ja! <laughs> Blisko.
Przy lobach zawsze jestem z Gracjanem. Yeah!
Blisko.
Ale kurde, szkoda. To z dedykacją dla mnie było, wiesz, Dawidku?
Aj.
Ładnie, Dawidku. Stary obronił.
Aj, aj, aj. W końcu. W końcu coś. W końcu coś.
Ale się wrzucił na karuzelę dzisiaj, powiem ci.
Ogólnie nie jestem fanem Realu, ale bardzo ostatnio dużo oglądam Courtois, także wydaje mi się, że podobna interwencja.
Sprawdziliśmy twoje dzisiaj już podania, dribbling, sprawdziliśmy strzały, rzuty karne, sam na sam. Teraz czas na przyjęcie, czyli tak zwany two touch i strzał. Także przyjęcie i strzał, może tak powinien powiedzieć. Gracie po treningu?
O, gramy, gramy.
Zawsze każdego pytam i w każdym klubie gra się po treningu two touch, więc wytłumaczyć chyba już nie muszę, wy też to znacie bardzo dobrze.
Często, często gramy. Nie, nie trzeba.
Po prostu baw się dobrze z Dawidkiem i siła razy ramię tutaj jak nic. <laughs> No jest fajne przyjęcie. I fajny strzał!
Aj!
O, ale poleciał Dawid! Jak za młodu!
W formie. Jest.
Uhuhu.
Jest! Mamy to!
Oj. Oj, pachuwa!
Mamy to!
Tak zwana pachuwa.
O!
Oj, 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 oj. <laughs> Się tak zbieram na dwa tempa, ale weszło.
Brawo, Dawid!
Kurde.
Wszystkie wyzwania za nami, zaraz sobie podsumujemy, jak to wyglądało, jeśli chodzi o Gracjana. A teraz, drodzy Państwo, tak na koniec symbolicznie zagramy sobie w curling, czyli każdy z nas ma po jednym kopnięciu. Im bliżej linii bramkowej, tym lepiej. Jako że jestem najstarszy, to ostatni. Panowie, który pierwszy?
Papier kamień możemy.
Dobra, pasi. 3, 4.
Raz.
I?
3. A idź gościnnie pierwszy. Chcę zobaczyć.
Dobra.
Pierwszy?
<laughs> Wystaw tą poprzeczkę.
Dobra, to twoja jest kolorowa, nasze są tamte. Proszę bardzo. Oj, chyba bramą, oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
To po tych tutaczach jeszcze. Dawid, proszę.
Wiatr. Noga rozgrzana.
Tam...
Tam skręca na 11. Patrz tu.
Nie, no stary.
Tylko za mocno dmucha.
A tam na linii chyba jest, nie?
Ale twoja się odbiła od siatki.
Moja.
C, E, E, E.
Ty, ale ma... O nie. Przeszła.
E, gol.
Czyli ja wystarczy, że w pole karne i wygrałem.
Insta. Ej, no nie, no ale wiesz, poprzeczka wiesz.
Co?
Jak najbliżej linii.
Chodźcie, idziemy zobaczyć.
No i dlaczego teraz wiatr nie dmucha?
<laughs> Ty, ale zatrzymaj się!
Gdzie jest nie, bez... No nie, zatrzyma twoja piłka!
Ty, ale ja znowu
Nie.
Ja dalej mówię, ja wiem, tak samo jak przy poprzeczkach, że to jest fart początkującego.
Dokładnie.
w pierwszym odcinku w tej serii dałem idealnie na linię.
Ja nie wierzę, że stary to...
Teraz ona się odbiła od siatki, jak wpadła z powrotem. Także ta się nie liczy. Więc, drodzy Państwo, jeśli nie liczymy tej, bo ona wróciła od siatki, to dziękuję. Przyjemność po mojej stronie, panowie. Z wami zawsze spoko. Dzisiaj dwa wyzwania, dwa wygrane. Na zdrowie, Michał. <laughs> Drodzy Państwo, czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim jeszcze raz dziękujemy Gracjanowi za to, że się zgodziłeś pokopać.
Dzięki.
Także mam nadzieję, że bawiłeś się dobrze. Czy któraś konkurencja specjalnie Ci się podobała?
Najbardziej z podaniami.
<laughs> No 5 na 5!
<laughs> 5 na 5 i z tutaczami było spoko.
Tutacze są bardzo fajne. To, co zauważyłem, to mega dobre przyjęcia przy tutaczach, na pewno u Ciebie. I też no, podania super. Podania, ja w ogóle bez żadnych zastrzeżeń. Dawid, podsumować chcesz jakoś?
No to podania to luks, stary dostał idealnie do tytki, a jestem fanem tych strzałów pięciu. W sensie nie miał problemu, w sensie, że tutaj rogalik, a potem doktor Młot.
Tak, próbował i z prostego, i kręcone. Wiadomo, że masz 15 lat dopiero, więc w wieku 20 lat te strzały będą zupełnie inaczej wyglądały i chętnie je przetestujemy.
Torpeda.
Także oczywiście zapraszamy do tego pana też, tutaj wrzucimy ładnie Instagrama, czy wszystkie social media, które są potrzebne. Trzymam kciuki za kolejne powołania i dziękuję raz jeszcze. Jakbyś chciał kogoś pozdrowić, to twoja jest kamera, mordo.
Pozdrawiam Kamila Bisa, całą Resovię Rzeszów.
Okej.
A tą panią, o której
Właśnie.
A pani Bałchan, moja
rozmawialiśmy, właśnie jakąś nauczycielkę.
Jakąś panią...
wychowawczynia.
To pozdrawiamy bardzo serdecznie. Jakby trzeba było usprawiedliwienie napisać, to ja mogę, wujek napisze.
A i mogę jeszcze o coś zapytać?
Możesz.
Stal czy Resovia?
Nie mogę takiego rzeczy powiedzieć na odcinku. Nie, ogólnie jest mi to obojętne, jeśli chodzi o polską piłkę.
Tak?
Dlatego.
Dobrze.
Ale jak podpuszcza, patrzcie! <laughs> Skubany. Dobra, trzymajcie się do następnego, ty masz minus 5 punktów za to pytanie. <laughs>